O cześć i sława Wam, ludzie słońca, dzieci słońca. Wczorajszy materiał pozostawił wiele pytań i tak mało odpowiedzi. I tak z Waszych komentarzy, co czytałam, niektórzy byli bardzo przerażeni, więc stwierdziłam, że dam Wam jeszcze takie podstawowe narzędzia do ochrony osobistej. Teraz jak jechałam, wymyśliłam nazwę S O S, System Ochrony Siebie. I tak myślę, że nam się to pięknie wpisze w e, całość tej, tego czasu liminalnego, który niektórzy już w komentarzach zauważyli, Monika, on już trwa. Tak, to prawda, on trwa, ten czas liminalny. Cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok, według wiedzy, która do mnie przyszła od wiedunów słowiańskich, to jest czas czyszczenia. Czyszczenia naszych wewnętrznych piekiełek, naszych wewnętrznych demonów. Jedna rzecz mnie bardzo zaskoczyła, choć może nie zaskoczyła, mogłam się tego spodziewać, że niektórzy z Was mają do tego takie fatalistyczne podejście, to znaczy fakt, każdy z nas ma w sobie piekło, cechy piekielne, cechy de- demoniczne, te emocje, które wymieniałam wczoraj i macie ją w tabelce pod nagraniem. Um, każdy z nas je ma, to jest absolutna prawda. Ale powiedzcie mi, powiedzcie mi, taki myk, dlaczego, yy, dlaczego podchodzicie do tego, że o Boże, wszystkich nas z ziemi zabierze, wybije i my nie przeżyjemy, bo mamy te cechy, zamiast okej, mamy te cechy, to znaczy, że jest robota do zrobienia i będziemy nad tym pracować i starać się zostać najlepszą wersją siebie, żeby cały ten proces czyszczenia, który zachodzi, żeby się lepiej oczyścić. I żeby ostatecznie naprawdę być szczęśliwym człowiekiem w pełni swoich możliwości, w pełni swoich talentów. Um, to ja bym bardzo, bardzo, bardzo chciała Waszą uwagę właśnie w tym kierunku przesunąć. Nie, że wszyscy wyginiemy jak dinozaury, bo mamy w sobie cechy piekielne i emocje, które jeszcze trzeba przepracować, tylko wy zostaniecie, wy przeżyjecie. Mam nadzieję, że ja też. Ale jakby praca polega na tym, że mamy jakby czyścić się z tych piekielnych cech nas, a nie, że dlatego, że mamy negatywne emocje, to nas pozamiata. Tylko ci, którzy nie będą pracy nad sobą wykonywać, będą zatwardziale tkwić przy swoich no, negatywnych cechach charakteru, negatywnych cechach emocjonalnych, które de facto powodują i w człowieku, i na zewnątrz człowieka piekło. Ale słuchajcie, S O S, system ochrony siebie. I To jest prawda stara jak świat, aczkolwiek przedstawiam Wam ją w wersji, którą poznałam z taoizmu od mistrza Mantak Chia, czyli pełna profeska, tysiącletnie praktyki, ponad, <laughs> taoizm ma więcej niż tysiąc lat, um, które działają. O co chodzi? O miłość. Wczoraj właśnie jak z tą dziewuszką, e, bo supersens, o którym wspomniałam, e, to supersensi mają to do siebie, zadzwoniła do mnie i miałyśmy wspaniałą chwilę wymiany zdań właśnie o tej ochronie siebie, na czym ona polega. I z naszej rozmowy wyszło, że główną ochroną dla człowieka jest jego czyste serce. Czyste intencje, czyste serce, więc tą prawdą, tą najsilniejszą ochroną, jaką możecie sobie zrobić, to jest miłość. Ale to jest ogólne. Miłość, wiecie, miłość, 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 Boże. A, i nie chodzi o walentynkowe serduszka, ani nawet to, co się na Kupale dzieje, tylko chodzi o stan świadomości. Pierwsze, pokażę też Wam konkretną praktykę, ale najpierw tak to omówię. Pierwsze, najważniejsze to, żebyś zakończył wojnę ze sobą, w środku wojnę ze sobą i naprawdę wszystkimi możliwymi sposobami, jakie tylko ci przychodzą do głowy, do serca, do, do brzuszka, a ćwicz kochanie siebie, trenuj kochanie siebie, wchodź w kochanie siebie. Błagam, pokochaj siebie. Pokochaj siebie. Kolejną rzeczą, którą i te, to nie chodzi o narcystyczny egoizm, o egocentryzm. To chodzi o czystą, czystą formę miłości do siebie. Ja kocham siebie. Kolejną formą, i to jest najsilniejsza forma ochrony, ale jeszcze Wam przekażę to w formie tego ćwiczenia taoistycznego. Kolejną formą ochrony to jest to, jak ty wchodzisz w relację miłości i kochasz ojca, matkę, syna, córkę, męża, żonę, przyjaciół, że tworzysz dookoła siebie. Tylko to nie chodzi o to, że to jest fasada. Chodzi o prawdziwe więzi i relacje miłości. Jeżeli inwestujesz w relacje miłości pomiędzy tobą a bliskimi ci ludźmi, i to jest takie rzetelne, naprawdę konkretne, nie fasada, nie tylko jakaś ściema, tylko prawdziwa miłość, to ta miłość, która cię otacza od ludzi, którzy ciebie kochają, Ona nawet karmę czyści, ona chroni cię nawet od negatywnej karmy. I to nie są dokładnie moje słowa, to jest cytat z, od mistrza Mantak Chia, mistrza taoizmu. A teraz, kochani, ćwiczenie S O S, w jaki sp-, że e, nawet załóżmy, wszystko się wali, jest negatywnie, tam procesy w sobie e, przeżywasz, przerabiasz, te cechy piekielne, demoniczne, te negatywne emocje, o których rozmawialiśmy sobie wczoraj, tak? Słuchaj, w twoim brzuchu, <laughs> w twoim brzuchu, o, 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 tutaj, o tu, na wysokości twojej przepony, może troszkę niżej, znajduje się splot słoneczny, plexus solaris, czakra splotu słonecznego i ym, anatomiczne zwoje nerwowe tam w przedniej ścianie żołądka, które tworzą anatomiczny splot słoneczny, plexus solaris. Sprawdźcie sobie dokładnie e, tam na internetach, gdzie ten plexus solaris każdy z Was ma. Zaczynasz sobie spokojnie, głęboko oddychać do tego splotu słonecznego, plexusa solarisa. Czyli głębokie, brzuszne oddechy. I jak spokojnie koncentrujesz się na swoim splocie słonecznym, to to, co ja przed chwilą mówiłam, kocham siebie. To teraz niech to nie będą słowa, ty naprawdę to poczuj. Naprawdę poczuj takie jądro kochania siebie w twoim splocie słonecznym. Naprawdę mam miłość do siebie. Kocham i szanuję siebie, niezależnie od tego, co się dzieje na zewnątrz. Miłość do mnie jest fundamentem, podstawą mojego istnienia. Otaczam się miłością do siebie. Sekret polega na tym, że jeżeli nie kochasz siebie, nie możesz pokochać innych. A w momencie, kiedy, i wtedy zawsze będzie wojna z innymi. A w momencie, kiedy naprawdę zaczynasz kochać siebie i zaczynasz to czuć, chodzi o fizjologię. Normalnie czujesz to we flaczkach, tak? A nie, że teoria. Czuj to, czuj, czuj, czuwaj. W splocie słonecznym. I czujesz to? I zacznij sobie robić taką wizualizację, że tu od tej miłości w splocie słonecznym pojawia ci się złote światło. Bierzesz głębokie oddechy do brzucha, czujesz miłość do siebie, a te złote światło zaczyna rosnąć na, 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 na formę, na kształt takiej złotej aury, złotego jaja, który najpierw jest na wysokości brzuszka, a potem z każdym oddechem zaczyna rosnąć bardziej i bardziej i bardziej.
Aż do tego momentu, kiedy w wizualizacji otoczysz siebie całkowicie takim złotym jajem, którego początek bierze siebie, bierze się z twojego splotu słonecznego. Ale podstawą nie jest ta wizualizacja złotej aury, tylko uczucie, że siebie kochasz. I uczucie, które inwestujesz w kochanie bliskich tobie ludzi. Ja nie mówię o obcych, o bliskich, żeby to było autentyczne. To ogarniesz, uda ci się to zrobić, zagłębiać się. Szczerze, jest to chyba jedna z najcenniejszych praktyk, której można się teraz oddawać, żeby właśnie tworzyć tą ochronę dookoła siebie. To nie tylko będzie cię chronić na zewnątrz od różnych przykrych, potencjalnych, niechcianych wydarzeń, czy spotkań, czy a, czegoś, co się zadziewa, to będzie bardzo silnie chronić ciebie od środka przed tobą samym. Przed tymi wszystkimi negatywnymi cechami, które trzeba przepracować, negatywnymi emocjami, z których będziemy się oczyszczać. Ta praktyka będzie chronić się przed piekłem od środka i na zewnątrz. Do usług z S O S-em przytulam i do zobaczenia wkrótce.